Cybermachina jest siecią pubów o tematyce gier wideo i gier planszowych. Jak to pub? Jest to miejsce, gdzie można kupić alkohol, dobre piwo, dobre drinki, a przy okazji miło spędzić czas ze znajomymi, grając czy to w planszówki, czy gry konsolowe. Gry wideo to głównie bijatyki, gry wyścigowe, gry, w które można grać więcej niż jedną osobę naraz. Chodzi o budowanie pewnej społeczności, więzi. Nie ma być to taki przypadek, kiedy jedna osoba siedzi i zajmuje konsolę na godzinę i tylko ona się bawi. Więc są to gry sportowe, gry zespołowe, gry, gdzie gracze rywalizują. Wszystko oczywiście w imię dobrej zabawy. Jednym z najciekawszych, moim absolutnie ulubionym drinkiem, jeśli chodzi o nazwę, jest Liquid Snake, który nawiązuje do serii gier Metal Gear i jednego z głównych bohaterów tej serii, jednego z wielu Snake'ów, którzy się przewijają przez tę serię. Jak nazwa wskazuje, jest to coś płynnego i jest tam wąż. Jest to drink taki nasz bardziej autorski. Jeśli chodzi zaś o inne drinki, są to albo nasze właśnie pozycje wymyślone przez nas, bądź przez naszych kolegów z sieci, albo są to zmodyfikowane wersje popularnych drinków z taką nutką dodatku. Na przykład Screaming Orgasm zmienił się w Dziki Krzyk Czogata, kto grał w League of Legends, ten wie. Oprócz tego jest autorska mikstura many, czyli napój niebieski, oraz mikstura życia, która oczywiście jest czerwona, jak Diablo nas nauczyło. Drodzy goście, drodzy widzowie KampusTV, zapraszam Was serdecznie na ulicę Szczytnicką 52 we Wrocławiu do pubu Cybermachina. Gwarantuję dobrze spędzony czas przy dobrych grach wideo, fajnych grach planszowych, dobre drinki i fantastyczną atmosferę. Wpadnijcie, a jestem pewien, że będziecie przychodzić często.
I can't pay my rent, but I'm gorgeous.